Cześć, z tej strony Paweł Leszczyński, witam Was wszystkich na kanale Pan Leszczyński. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić za pomocą sztucznej inteligencji profesjonalną sesję fotograficzną. Spytacie dlaczego, jeżeli może to zrobić fotograf. A więc fotograf to jest po pierwsze Wasz poświęcony czas, który również kosztuje, Wasze ciężko zarobione pieniądze, ponieważ fotograf nie zrobi Wam sesji produktowej za darmo, a za pomocą sztucznej inteligencji możecie to wygenerować dosłownie w kilkadziesiąt sekund i oczywiście za darmo. Zrobimy to za pomocą czatu G P T, a naszym modelem zostanie ten oto Polonez Caro Plus. Zaraz zrobimy właśnie zdjęcia, które zobaczycie tutaj na ekranie. I za chwilę pokażę Wam prompty, które wpisuję do czata G P T i za pomocą sztucznej inteligencji zrobimy sesję dla tego samochodzika.
A więc otwieramy czat G P T i wpisujemy prompta. Jesteś profesjonalnym fotografem, na podstawie załączonych zdjęć wygeneruj profesjonalne zdjęcie z sesji fotograficznej produktowe samochodu zabawki z załączonych zdjęć. Zadbaj o idealne oświetlenie, wysoką rozdzielczość oraz efektywne pokazanie produktu w centrum fotografii.
I tak właśnie wygląda zdjęcie sesyjne wygenerowane przez sztuczną inteligencję, wygenerowane przez czat G P T. Jak widzicie, może nie jest to idealny Polonez, ale weźmy pod uwagę to, że ten model, ten resorak też nie jest najwyższej jakości, nie odwzorowywuje on w stu procentach prawdziwego samochodu, także efekt uważam, że jest bardzo dobry. Jeśli Wam się spodobał ten film i dzięki niemu zaoszczędziliście parę złotych lub zaoszczędziliście troszkę czasu, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie przycisk subskrybuj oraz wejdźcie na moją nową stronę agencja A I kropka com kropka p l. Jest to mój nowy projekt, projekt, w którym zajmuję się wdrożeniem sztucznej inteligencji do firm, dzięki czemu można zaoszczędzić sobie trochę czasu, można zaoszczędzić sobie parę złotych. agencja A I kropka com kropka p l. A ja również zapraszam Was na kolejne moje filmy. Także do zobaczenia, cześć!